No nie.
Tak się
Cześć.
Zaraz popłynął, nie? Taki pewny siebie słupek ściął.
Cześć, Dawid. Dawid.
No, to samo go.
Ale gdzie tutaj gdzieś?
To teraz, to ty znowu
To taki pewny
Na poprawkę.
przyjedzie.
siebie jest, nie?
Dobra, wysuńcie się, bo on pewnie będzie tu chciał wjechać.
No trzy chłopak. Nie, no teraz to jest takie mini to jest. Takie...
A taki pewny siebie, ty.
Uwaga, wjeżdża.
No jechałem teraz.
A tam gdzie jest?
A taki pewny siebie, kurwa.
Szkoda paliwa.
Patrz, a taki pewny siebie.
A co?
Ja słupek ściąłeś.
Nie wiem.
Szkoda paliwa była ten przejazd.
Ale 20, 29 miałem? Miałem.
No, plus kara. No to znowu ci wyszło.
Plus kara.
Nieważne, w którą stronę się jedzie tutaj, bo jedzie stąd.
Nie.
Nie.
To jest tu stąd jedziesz, tam, tak.
Stąd zawijasz.
Zawijasz tam.
Ty, ale ze złej strony zawinął słupek.
Tam masz słupek i ten. No nie, no to jest obojętne, który tam wiesz, lepiej.
Kurwa.